Akt piąty, zimne i martwe wybrzeże.
Potrzeba mi więcej mocy duchowej.
Okej. No spoko. No ja idę y, w niedźwiedziołaka, tak jak zacząłem, tak będę go cisnął. A jak będzie pierwszy sezon, no to wtedy y, czarodziejkę będę robił. Jakoś w, y, w lipcu akurat jak wrócę z wakacji, y, to się y, ma rozpocząć pierwszy sezon. I właśnie do, do tego czasu chcę mieć główny wątek fabularny e, zakończony. Bo jak już ra, raz się go skończy, to już później nie będzie trzeba go robić. I o wiele więcej mo- możliwości się otwiera po e, głównym wątku fa- fabularnym. Więcej rzeczy. Ło. Powiem ci, w tym momencie jestem już kozackim blokerem. Ogarnąłem sobie, ulepszyłem rzeczy. Więc jako bloker, powiem ci, daję radę. O, jeszcze jakieś takie coś. Ło, kurcze. Aha, pyk, pyk.
W proroctwie Ratmy była mowa o wężu, zgadza się?
O.
Jeśli Eliasz się o tym dowiedział, być może chciał go znaleźć.
Okej.
Gdy Eliasz usłyszał przepowiednie Ratmy, zatruła mu umysł. Miał na jej punkcie obsesję. Proroctwa to zagadki. Nawet mędrcy nie mogą być pewni ich znaczenia. Eliasz uwierzył, że ten zdoła rozwiązać. A gdy kazałem mu czekać, nazwał mnie głupcem. Powiedział, że musimy zrobić wszystko, co...
Próbowałeś go powstrzymać?
Próbowałem. Bezskutecznie. Tym razem będzie inaczej. Znajdźmy tę przeklętą trumnę.
Mhm. Wraz ze sprzymierzeńcami przeszukaj wraki. Okej, no to lecimy. Przeszukać te wraki. Co nam to daje? Ło. Bóg leci. Ło.
Brak we mnie mocy duchowej.
Do boju, Bóg! Bak, do boju! Aha, czyli tutaj taka energia się nam tutaj uruchamia.
Widzisz stąd trumnę?
Nie widzę stąd trumny właśnie.
Jak? Widzisz coś?
Nie.
Hmm. Coś jest za tymi wrakami.
Też to widzę. Musimy jakoś przebić się przez te wraki.
Hmm. A ja nie widzę. Zimne i martwe wybrzeże. Zadanie wykonane.